Dwie bramy przemysłowe. Wyjście na antresolę. Regały. Nośność 400 kg półka. Bardzo duży magazyn na drobnicę. Wyjście. Możliwość załadunku wózkiem. Schodzimy na dół. I dół antresola. Pięknie doświetlone. Bardzo dużo regałów. Nośność również taka sama. Elektryczne dwie bramy. I tutaj jest możliwość wydzielenia po tych słupach magazynu na miejsca paletowe. Tutaj z wjazdem.